czternastego września, środa, Paulina Hopfen, witam i zapraszam na informacje telewizji Odra. Najważniejsze tematy dnia. Inspektorzy budowlani w terenie sprawdzają stan budynków.
Jest to komin, który miał kiedyś wysokości czterdzieści pięć metrów. Wykorzystywany był przez ostatni okres jako taka wieża telefonii komórkowej.
Półtora miliona strat po nawałnicach w gminie Lubiszyn.
Do tej pory w niektórych miejscowościach jeszcze, w części Lubiszyna nie mamy jeszcze prądu. W, w, w Lubnie tak samo i w Wysokiej nie ma, nie ma prądu, nie ma wody.
Sprawdziliśmy też, jak po sześciodniowej głodówce czuje się Mariusz Wójcik.
Obym nigdy tego typu, w tego typu tematach, jak właśnie temat szpitala i ludzi chorych, nie musiał w tak drastyczny sposób już zabierać głosu. Ale jeżeli będzie potrzeba podniesienia tego tematu po raz kolejny, na pewno to uczynię.
Inspektorzy nadzoru budowlanego od kilku dni oceniają stan budynków zniszczonych przez niedzielną nawałnicę. Jak się okazuje, nie tylko uszkodzone domy znalazły się pod ich lupą. W Witnicy silnych podmuchów wiatru nie wytrzymał czterdziestopięciometrowy komin, na którym znajdowały się anteny jednego z operatorów sieci komórkowej.
Tutaj mamy budowlę zniszczoną. Jest to komin, który miał kiedyś wysokości czterdzieści pięć metrów. Wykorzystywany był przez ostatni okres jako taka wieża telefonii komórkowej. Jedna, szacunkowo około jedna trzecia tego komina została zgięta i zrzucona z wysokości razem z antenami telefonii komórkowej.
Inspektorzy nadzoru budowlanego w tej chwili bardzo aktywnie starają się dotrzeć w każde miejsce, gdzie nastąpiło uszkodzenie, po to, żeby sprawdzić, czy te budynki nie grożą zawaleniem.
Co jest ważne, to po prostu uporządkowanie tych miejsc, które zostały uszkodzone. Do działań będziemy kierować oprócz ochotniczych straży pożarnych również Państwową Straż Pożarną, a do tych porządkujących działań będą kierowane formacje O S P i również osadzonych będziemy kierować. Jesteśmy w stałym kontakcie, w stałym kontakcie z zakładami karnymi i mamy przygotowane ludzi, którzy będą kierowani do takich prostych, porządkujących działań.
Przybyła służba drogowa i będzie wyłączać tutaj tą drogę z ruchu, dlatego że zarządziłem na czas usuwania zagrożenia tym kominem przejeżdżających, żeby zabezpieczyć przed niebezpieczeństwem przejeżdżające pojazdy, usunięcia tych luźnych fragmentów cegieł. Tu już miasto przygotowuje podnośnik, zaraz tu przyjadą, a e, droga będzie na chwilę wyłączona z ruchu na czas usunięcia tych zagrożeń, żeby tutaj komu licho nie śpi, żeby komu na głowę kawałek cegły nie spadł.
W Lubiszynie wichura zerwała dach z niedawno wyremontowanego domu. Uszkodził on stodołę i budynek gospodarczy znajdujący się w pobliżu. Jak mówią mieszkańcy miejscowości, po tym co widzieli w nocy z niedzieli na poniedziałek, połamane słupy energetyczne czy powalone drzewa nie robią już na nich wrażenia.
Mieszkanka na szczęście w momencie, kiedy ten dach się zrywał, został zerwany przez tą wichurę, nie była w mieszkaniu. Myślę, że, myślę, że dobrze, że nie była, ponieważ, no mówię, huk, jak sąsiedzi opowiadali, był tak olbrzymi, że prawdopodobnie żeby nie przeszła, nie przeżyła, bo jest to osoba starsza, mieszkająca tutaj samotnie.
Najpierw z początku był taki szum tylko, nie? Później wiatr, a później straszliwy huk. Przy tym było uderzenie pierwsze pioruna, nie? I dopiero zaczęło się to wszystko, nie? Straszliwy szum, huk, taki, że myślałem, że u mnie dach zleciał, nie? Kazałem uciekać dzieciom w domu, nie? Bo mówię w kąty, bo myślałem, że to u nas, nie? Wyszliśmy na dwór, a patrzymy u sąsiadki wszystko zerwane. No i dopiero później zaczęliśmy to sprzątać, przykrywać co się da, nie? No bo co innego robić, nie? I tyle można było zobaczyć więcej. Nic, wszystko połamane, porozrywane i tylko tyle było.
Nasze jednostki strażackie szybko zareagowali. W momencie właśnie w niedzielę to już tylko usłyszeli, że ta sytuacja tutaj zaistniała. Od razu przyjechali całą ekipą i zabezpieczali folią, mimo że wichura naprawdę podrywała wręcz tą folię i, i no, nawet śmieli się, że uczą się latać, ponieważ ta, ta folia podrywała ich z powrotem. Zadziałali szybko, zabezpieczyli, także nie, nie zostało tak mocno, mówię, ten dobytek w środku zalany.
Po kapitalnym remoncie ta pani miała. Wszystko miała zrobione w środku i na zewnątrz i dachy, wszystko i wszystko. Widać, co się stało. Nie ma nic. No a tam jeszcze części leżą u mnie na ogrodzie. To fruwało wszędzie w koło na, na kilka, pięćdziesiąt metrów, sto. Te części drewniane leciały w powietrzu.
Jako gmina będziemy starali się na pewno wesprzeć panią mieszkankę tego domu, panią Wandę. Napisaliśmy też pismo do wojewody lubuskiego o wsparcie jakieś. Ze strony, mówię, Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej też na pewno będą jakieś, jakieś fundusze. Straty oszacowaliśmy już mniej więcej, wszyscy sołtysi obeszli swoje sołectwa. Straty w, na, w naszej gminie sięgają rzędu milion pięćset. Także naprawdę są olbrzymie. Do tej pory w niektórych miejscowościach jeszcze, w części Lubiszyna nie mamy jeszcze prądu. W, w, w Lubnie tak samo i w Wysokiej nie ma, nie ma prądu, nie ma wody.
P W I K podpisało umowę pożyczki z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska na projekt kanalizacji na terenie celowego Związku Gmin M G sześć. Dzięki temu przedsiębiorstwo będzie miało pieniądze na wkład własny, ubiegając się o środki unijne na ten cel. Wartość inwestycji to dwieście pięćdziesiąt sześć milionów złotych.
Projekt pierwotnie w konkursie składany w listopadzie dwa tysiące dziewiątego roku opiewał na bardzo wysoką kwotę, bo brutto czterysta sześćdziesiąt milionów prawie. Po wizycie ekspertów Jasper z marca bieżącego roku on z różnych powodów, w tym często i z naszego wniosku rzecz wynika, jest redukowany. Oczywiście w swojej podstawowej części związanej z rozwojem sieci kanalizacji sanitarnej on pozostaje, bo na sto sześćdziesiąt kilometrów zakładanych pierwotnie do wybudowania ponad sto pięćdziesiąt do wybudowania pozostanie. Na dziesięć kilometrów sieci przeznaczonej do renowacji praktycznie dziesięć kilometrów zostaje. Na sześćdziesiąt kilometrów renowacji budowy wodociągu zostanie pięćdziesiąt dwa kilometry. Na część związaną z modernizacją, z czego my gorzowianie powinniśmy być najbardziej zadowoleni, na renowację, na modernizację oczyszczalni ścieków, w tym spora część na tak zwaną dezintegrację osadów pozostaje już w nowej technologii, a więc nawet za niższe pieniądze. Więc rdzeń tego projektu pozostaje.
Mieszkańcy wielu miejscowości uzyskają dostęp do sieci kanalizacyjnej. Nie trzeba tutaj mówić, jak uciążliwe jest korzystanie ze zbiorników bezodpływowych. Jest to duży koszt, bo oprócz ceny wywozu ścieków do, do tej ceny doliczyć należy również cenę samego transportu. Zmieni się no, chociażby stan środowiska tutaj w naszym regionie. Do kanalizacji podłączone zostanie dodatkowo piętnaście tysięcy osób, które w, te, w tej chwili odprowadzają ścieki do zbiorników bezodpływowych, których szczelność również w wielu miejscach pozostawia wiele do życzenia.
Przynęty na lisy zostaną wyłożone w kilkunastu miejscach na obrzeżach Gorzowa. Zawarta w nich będzie szczepionka przeciwko wściekliźnie. Takie akcje prowadzone są dwa razy w roku. Zdaniem powiatowego lekarza weterynarii ich skuteczność sięga do osiemdziesięciu pięciu procent.
Lisy jako zwierzęta dziko żyjące, ale również i na terenach zurbanizowanych, zamieszkałych, wymagają zaszczepienia również z mocy ustawy i jest to robione innymi środkami, mianowicie tak zwaną doustną immunoprzynętą. Immuno oznacza szczepionkę, przynęta no, środek zwabiający lisy. Jest to specjalnej konstrukcji plaster, yy, pachnący intensywnie yy, mięsem.
I powoduje on, że lisy chętnie tą szczepionkę podejmują. Jest to uzupełnienie szczepień wykonywanych przez wojewódzkiego lekarza weterynarii z samolotów na obszarze całego województwa. Natomiast na obrzeżach dużych miast wykładamy szczepionkę ręcznie, bo z samolotu jest to niemożliwe, spadłaby na dachy albo na ulicę. To nam daje skuteczność powyżej osiemdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu procent szczepień, co wystarcza do tego, żeby wścieklizna się nie szerzyła wśród lisów. Wewnątrz takiego plastra, wracając do jego konstrukcji, znajduje się zbiorniczek ze szczepionką, zaopatrzony w odpowiedni kolec, taki fiszbin, który się po połknięciu rozprostowuje i powoduje ukłucie od wewnątrz ściany żołądka i w ten sposób lis zostaje zaszczepiony bez użycia strzykawki, a jednak ta igła ma zastosowanie, bo ona jest odprostowująca się w, wewnątrz tego plastra szczepionki. Ona jest również strawna, ta igła, także tu żadnej szkody czy krzywdy zwierzę nie ma. Jest zaszczepione skutecznie i w ten sposób mamy zapewnione bezpieczeństwo.
Czytaliśmy w komunikacie, że na, nasze zwierzęta domowe nie powinny w tych okolicach być puszczane. Czy po prostu jak zwierzę zje, to czy może mu to zaszkodzić? Nie.
Nie, to nie zaszkodzi ani zwierzęciu, ani człowiekowi, natomiast zaszkodzi samym lisom, które wtedy są pozbawione szczepionki.
Pięć dni minęło od zakończenia głodówki przez trzydziestosześcioletniego mieszkańca Chwalęcic Mariusza Wójcika. Przypomnijmy, Wójcik głodował przez sześć dni, bo żądał, aby N F Z zwrócił szpitalowi pieniądze za tak zwane nadwykonania. Postanowiliśmy sprawdzić, jak dzisiaj się czuje i co sądzi o ustaleniach w sprawie szpitala.
Byłem szczęśliwy, szczęśliwy z rozwiązań, które, które zapadły odnośnie szpitala, tak? I to myślę przez jeszcze jakiś czas, że tak powiem, było tym najważniejszym jak gdyby elementem mojego funkcjonowania, tak? Bo udało się coś, co, co było szczytne, tak? Myślę, tak. To, to chciałem osiągnąć, o tak.
Zaraz po głodówce udało się pan na obiad?
No nie no, zacząłem od takiego delikatnego, nie tam jakiegoś specjalnie obfitego posiłku, natomiast no mówię, cały czas jeszcze żyłem jak gdyby tym, co, co się działo przez cały ten czas. Taka moja postawa pokazała jedną rzecz, że nie można być głuchym na głos, na głos mieszkańców, bo to nie był tylko mój głos, tak? Skoro się tyle osób podpisało, to był przede wszystkim głos mieszkańców i głos ludzi, którzy się obawiają o to, czy będą w sposób właściwy zabezpieczeni od strony medycznej, tak? Na, na, w tej części województwa.
Pani marszałek wraz z dyrektorem zapewnili pana pod, na korytarzu przed szpitalem, że wszyscy, że pacjenci będą przyjmowani, jedynie planowane zabiegi czasami mogą zostać przesunięte w czasie.
No i właśnie tutaj, panie redaktorze, taka rzecz, zapewnienie mnie. Ja myślę, że powinni zapewnić wszystkich pacjentów, niezależnie czy to są zabiegi planowane, czy zwykłe. To zapewnienie powinno dotyczyć wszystkich.
Pan przerwał głodówkę w piątek, w poniedziałek pojawiła się informacja, że związki zawodowe uzyskały porozumienie z zarządem województwa lubuskiego, więc chyba happy end.
Powiem tak, no happy endem jest przede wszystkim to, że padło zapewnienie względem pacjentów. Co załatwiają związki, jak związki się dogadują z, z władzami tego województwa, to jest jak gdyby drugorzędna sprawa, tak jak dla mnie.
Był pan niepoważnie postrzegany poprzez, z racji, patrząc historycznie na pana różne happeningi, no, słynne posypywanie pieprzem kaczek pod Biurem Prawa i Sprawiedliwości, przykuwanie się do gaśnicy, ale później jednak ludzie zobaczyli, że nie, ten człowiek nie, nie żartuje.
Panie redaktorze, są tematy, z których można drwić i się śmiać, natomiast temat zdrowia i jak gdyby ludzi chorych to nie jest temat do drwin, tylko to jest temat do poważnego potraktowania. Obym nigdy tego typu, w tego typu tematach, jak właśnie temat szpitala i ludzi chorych, nie musiał w tak drastyczny sposób już zabierać głosu. Ale jeżeli będzie potrzeba podniesienia tego tematu po raz kolejny, na pewno to uczynię.
To wszystko, co na dzisiaj dla Państwa przygotowaliśmy. Zapraszam jutro o tej samej porze. Do zobaczenia.